Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, no będzie truizmem chyba powiedzieć, że filozofia dziejów jest tą częścią filozofii, która jest eminentnie aksjologiczna. W tym sensie, że jest nasycona wartościami. Chyba każda część filozofii, która swoją uwagę kieruje przede wszystkim na człowieka i jego sprawy, ma właśnie taki aksjologiczny charakter. I to chyba w konsekwencji musi oznaczać, że określone następstwa dosięgają także samego rozumienia kategorii kryzysu w obrębie filozofii dziejów. Ja bym sformułował najpierw taką tezę, być może ona będzie bardzo dyskusyjna, że to, co nazywamy kryzysem w różnych jego wymiarach, większym bądź mniejszym, bardziej bądź mniej istotnym, no jest taką permanentną własnością i filozofii dziejów, i życia ludzkiego. Troszeczkę żartobliwie nawiążę do Nikolaja Hartmanna, którego pytano o ocenę czasów jemu współczesnych, czy sądzi, że jest to kryzys. Miał odpowiedzieć, trochę uciekając oczywiście od właściwej odpowiedzi, miał odpowiedzieć, że kryzysy są, ale tak samo były zawsze. I teraz druga teza mojego wystąpienia byłaby taka, że no, trzeba odróżnić formalne i materialne rozumienie kryzysu. Przez to no, ta teza, że kryzysy występują jako stały element filozofii dziejów, byłaby pewnie bardziej rozumiała. Jako wstęp do tych fragmentów, które postaram się Państwu, do tych fragmentów, do tych ciągów myślowych, które postaram się Państwu przedstawić, wprowadzę jeszcze jedno odróżnienie, mianowicie no, filozofia, koncepcje z obszaru filozofii dziejów można dzielić na koncepcje optymistyczne, antyoptymistyczne i w obrębie tych antyoptymistycznych byłyby koncepcje pesymistyczne i powiedziałbym takie koncepcje nijakie. To znaczy takie, które mówią, że no nie ma de facto ani postępu, ani nie ma jednak regresu. Tu przykładem mógłby być chociażby Schopenhauer i jego teza, że w historii tak naprawdę nie mamy żadnej istotnej zmiany. I teraz jeżeli teza, że kryzysy są stałym elementem filozofii dziejów, jest zasadna, to to by oznaczało, że w każdym z tych wariantów no, ten kryzys jakoś tam rozumiany musi się pojawić. Tak jak chciałbym nawiązać do tego, co pan dyrektor mówił w swoim kryzysu, Na nowe rozumienie czegoś, tak, na nową jakąś sytuację w kulturze. I tego typu użytek z kryzysu jest czyniony oczywiście w koncepcjach postępowych, gdzie kryzys jest traktowany jako element budowania, czy jako sposób budowania nowego etapu kulturowego. W koncepcjach, w których się mówi o destrukcji, kryzys jest oczywiście traktowany jako element, który finalizuje etap rozwojowy i albo otwiera pole dla nowego jakby stanu, ale nie łączącego się z którym był, albo też no, w ogóle jakiś stan nicości po tym kulturowej ma następować. Natomiast w koncepcjach, które określiłbym jako koncepcje nijakie, to znaczy, które wypadają z takiego podziału postęp czy katastrofa, postęp czy destrukcja, kryzys będzie rozumiany jako pewna normalna, regularna forma zmiany historycznej. Pewna normalna czy regularna forma zmiany historycznej rozumiałbym jednakże w opozycji do destrukcji i postępu. W związku z tym no, chyba już staje się jasne, że w moim rozumieniu formalne rozumienie kryzysu i materialne rozumienie kryzysu jest połączone z tymi trzema typami filozofii dziejów i za chwileczkę postaram się to bardziej rozjaśnić. Ponieważ kryzys jest kategorią chyba analogiczną do idei postępu, to znaczy taką kategorią, w której nie można rozumieć bez odniesienia do wartości, bo trzeba wartościować pozytywnie stan, który jest zagrożony w jakiś sposób, o czym kryzys informuje, o czym idea kryzysu informuje, to chyba nie ma nic dziwnego w tym, że nie ma jednoznacznej opinii na temat <laughs> rozumienia kryzysu. To jest konsekwencją kilku zjawisk, mianowicie po pierwsze wśród aksjologów nie ma zgody co do tego, jaka jest hierarchia wartości, to znaczy jakie wartości są wyższe, jakie są niższe, jakie są bardziej czy mniej fundamentalne. W konsekwencji rzutuje to na sposób różnorodny rozumienia samego kryzysu. Po drugie, nawet gdyby znaleźć pewną zgodę co do ogólnych hierarchii wartości wśród aksjologów, no to wśród tych grup wartości, w obrębie tych grup wartości występują i tak różne uszczegółowienia, co do których już wcale zgody być nie może. I wreszcie po trzecie, wydaje się, że no, różne opinie na temat kryzysów i ich rzeczywistego znaczenia biorą się także z tego, że nie tylko nie ma zgody co do tego, jakie są wartości, jaka jest ich hierarchia, <clears throat> ale też nie ma zgody co do tego, jakie jest kryterium hierarchii wartości. Można dzielić wartości podług kryterium wysokości, albo też można dzielić wartości chociażby podług kryterium bardziej bądź mniej podstawowego charakteru. To już pomysł jeszcze od Epikura się ciągnący, gdzie Epikur mówił, że wartości związane z fizycznym trwaniem są co prawda bardziej podstawowe, ale wyższe są te duchowe. I to oznacza, że no cała sprawa, gdy chodzi o rozumienie kryzysu filozofii dziejów, dziedziczy w sobie te kłopoty, które są związane z samą aksjologią. I teraz materialne i formalne rozumienie kryzysu. Używając tych słów mam na względzie dwie rzeczy. W materialnym rozumieniu kryzysu wskazana jest konkretna wartość, bądź też grupa wartości, która jest w jakiś sposób zagrożona, która ulega bądź która ulega destrukcji. W tym sensie materialne rozumienie kryzysu jest szczegółowym rozumieniem kryzysu ze względu na wartość, o której się w tej koncepcji kryzysu mówi. W odróżnieniu do tego formalne rozumienie kryzysu cechuje się większą ogólnością. To znaczy te wartości, o których tam się mówi jako będących w zagrożeniu, są oczywiście jakoś materialnie określone, są jakoś treściowo określone, ale stopień ich określoności jest nieporównywalnie mniejszy w stosunku do tego stopnia określoności, który występuje w rozumieniu materialnym. To jest oczywiście jedno z możliwych rozumień tych pojęć, materia i forma, materialne i formalne rozumienie, stąd je tutaj definicję, dlatego tutaj Państwu przedstawiam definicję tego, jak je rozumiem. Druga rzecz, która te dwa rozumienia różnicuje, no to jest to, że materialne rozumienia kryzysu występują w koncepcjach stricte pesymistycznych i progresywistycznych, natomiast w tych koncepcjach nijakich dominuje rozumienie formalne. I teraz zajmę się tym rozumieniem formalnym występującym w tych koncepcjach nijakich. Oczywiście nijakich to określenie w cudzysłowie należy jakoś tam sobie widzieć. I tutaj moim zdaniem występują dwa warianty. Pierwszy wariant jest taki, że stwierdza się w takich koncepcjach zaburzenie, pewną aberrację, która nie jest jednakże regułą, to znaczy, która nie jest pewnym jakimś apodyktycznym, koniecznościowym wyrazem reguły działającej czy prawa działającego w procesie historycznym. Często wskazuje się tutaj jakieś konkretne kulturowe uwarunkowania, które sprawiły, że taka aberracja nastąpiła. Można by powiedzieć, że w tym rozumieniu kryzys jest czymś metafizycznie przypadkowym, ale no w takim zestawieniu, w metafizycznie przypadkowym. I tutaj Jako przykład mógłbym podać po pierwsze teorię kryzysu kultury Ortegi i Gasseta, który pokazuje pewne fakty związane ze specyfiką rozwoju kultury zachodniej, to znaczy rewolucję francuską, rozwój naukowo-techniczny, skok demograficzny, jako takie przyczyny, które spowodowały no właśnie zjawisko buntu mas. Druga teoria, która by tego typu formalne rozumienie egzemplifikowała, to jest koncepcji kryzysu kultury formułowane w pismach Floriana Znanieckiego. W szczególności mam na myśli ten jego wczesny tekst na temat kryzysu kultury, to znaczy upadek cywilizacji zachodniej, gdzie wskazując na przyczyny kryzysu, który Znaniecki konstatuje, mówi o czym? No mówi między innymi o fali bolszewizmu. Tam są oczywiście inne, bo jest cztery grupy tych różnych zjawisk, ale no, traktuje to jako pewien fakt, który uzasadnia czy wyjaśnia pojawienie się kryzysu, ale też nie stanowi wyrazu, no wbrew oczywiście opiniom samych marksistów, wyrazu jakiejś konieczności dziejowej, jakiegoś transcendentalnego prawa historycznego. Tego typu rozumienie kryzysu, chciałbym podkreślić, no ono nie eksponuje regularności jakiegoś odniesienia do jakiegoś prawa historycznego, które by ten kryzys wymuszało. Drugi typ rozumienia formalnego kryzysów w filozofiach dziejów traktuje kryzys już nie jako jakąś przydarzoną się nam, znaczy tę aberrację, która się nam przydarzyła, przydarzoną aberrację, ale traktuje kryzys jako normę, jako pewną regułę. I tutaj chciałbym się odwołać najpierw do szwajcarskiego historyka Jakoba Burckhardta, który no, znany jest w filozofii dziejów jako taki autor, który wprowadza do myślenia o historii no, w sposób taki bezpośredni, no właśnie kategorię kryzysu. Kryzys traktuje Burckhardt jako węzeł rozwojowy historii. Tak on to jakby, to jest jego określenie, to jest formułka, która pokazuje sposób, w jaki on do kategorii kryzysu podchodzi. Skąd się biorą kryzysy? I tu Burckhardt zasłynął swoją koncepcją, która jest intrygująca i trochę no, cofająca w filozofii historii w swoim rozwoju, jak sądzę. Mianowicie on mówi, że przyczyną taką głęboką kryzysów jest chęć nowości, chęć zmiany, motyw psychologiczny. Mówię tutaj o cofnięciu filozofii dziejów w stosunku do takiego obiektywizującego podejścia, które wcześniej Hegel, krytykowany przez Burckhardta, prezentował. A druga przyczyna kryzysu, powierzchowna, to są konkretne wydarzenia, na przykład nędza ekonomiczna, albo też, nie wiem, w przypadku moglibyśmy powiedzieć polskich powstań, zapowiedź bramki do wojska carskiego. To są przyczyny powiedziałbym, faktualne, ale one nie uruchamiają kryzysu, o ile się nie uruchomi no drugi wymagany warunek, to znaczy no właśnie ta chęć nowości, chęć czegoś nowego. Duch ludzki, mówi Burckhardt, jest wiecznym wichrzycielem. I teraz ja tu oczywiście zatrzymuję się na tym momencie, bo nie chodzi mi tutaj o to, żeby mówić o Burckhardcie, tylko żeby jego koncepcją zegzemplifikować ten wariant, o którym mówię. Burckhardt uważa, że historia ludzka to peregrynacje ducha ludzkiego poprzedzielane właśnie takimi kryzysami. Jest to reguła ludzkiego się stawania. Burckhardt, co charakterystyczne, akcentuje, że te stany przed kryzysem i po kryzysie nie gwarantują w sposób obiektywny żadnej kontynuacji. Nie ma żadnej ciągłości pomiędzy nimi. Co jest jedynie zagwarantowane przez proces historyczny, mówi Burckhardt, to to, że prędzej czy później dochodzi do znudzenia się tym, co było. Oczywiście to jest pewien skrót myślowy, znudzenie się tym, co było. Można by raczej powiedzieć bardziej ogólnie, że jest to wyczerpanie się aksjologicznej, kulturowej atrakcyjności tych schematów życiowych, które wcześniej funkcjonowały. Niemniej jest to regułą stawania się historycznego. I teraz myślę, że wiele, może niewiele, może przesadzam mówiąc wiele, kilka istotnych koncepcji z obszaru filozofii dziejów dałoby się włączyć do tego właśnie schematu formalnego rozumienia kryzysu, gdzie kryzys jest rozumiany jako pewien regularny etap przejściowy pomiędzy różnymi, różnymi stadiami. To nie jest żadne zrządzenie losu, to nie jest coś, co się nam przydarza, bo akurat nastąpiły jakieś fakty, które sprowokowały zjawiska kryzysowe. Jest to reguła, czy też jest to norma historyczna. Spengler, jego kategoria cywilizacji jako etapu wieńczącego rozwój historyczny no, w takiej makrocywilizacyjnej skali. Oczywiście my wiemy, że Spengler wiele stron poświęca opisom tych stanu cywilizacji w odniesieniu do kultury zachodniej, no ale jednocześnie jego tezy, nawet jeżeli nie są tak bardzo opracowane w stosunku do innych cywilizacji, no powinniśmy traktować jako eksplanacyjne, jako wyjaśniające, także w stosunku do innych kultur. Ten sam schemat rozumienia kryzysu można dostrzec w przekonaniu Arnolda Toynbeego, który mówi, że w dziejach każdej cywilizacji przychodzi zawsze moment, w którym twórcza mniejszość przekształca się w mniejszość dominującą, a z kolei większość naśladująca w tak zwany wewnętrzny proletariat. To oznacza, że i w jednym, i w drugim przypadku mamy do czynienia z czym? No, z tezą ogólnofilozoficzną, która mówi, że kryzys jest etapem regularnej dynamiki historycznej. Kryzys jest etapem i sposobem regularnego procesu historycznego. I w tym sensie Można zrozumieć, że tego typu rozumienie kryzysu jest zupełnie indyferentne wobec tego, co my konkretnie za wartość kluczową, jaką my konkretnie kluczową wartość mamy na względzie. Wszystko jedno, czy mamy na względzie te wartości, na których są zbudowane cywilizacje Toynbeego, czy te wartości, na których są związane cywilizacje, o których traktuje Spengler. W obu tych ujęciach kryzys traktowany jest jako historyczna reguła. To oznacza, że jeżeli wprowadzimy to rozumienie, które jest związane z materialnym i formalnym rozumieniem kryzysu, to potrafimy chyba bardziej zrozumieć, jak jest możliwe, że w koncepcjach, które są zupełnie różne, gdy chodzi o swoje materialne, szczegółowe twierdzenia, ta sama kategoria kryzysu może się pojawić. Chyba, proszę Państwa, staje się jasne, że to, co nazywam formalnym rozumieniem kryzysu, w odniesieniu do wartości, które się w nim znajdują, które jakiejś destrukcji czy zagrożeniu podlegają, nie oznacza, że te wartości nie są w ogóle pozbawione żadnej treści, nie są w ogóle treści jakiejkolwiek, z jakiejkolwiek treści odarte. Można nawet powiedzieć, że nawet formalny imperatyw moralny Kanta nie jest tylko formalny, też ma treść, on nie jest zupełnie beztreściowy, bo można przecież powiedzieć, że imperatyw kantowski no, wymaga respektowania wartości powszechności. Zatem powszechność jest tą minimalną treścią, która jest zawarta również w imperatywie kategorycznym. Chciałbym jeszcze na koniec na jeszcze jedną troszeczkę inną sprawę czy inny wątek zwrócić uwagę. Nie ulega wątpliwości dla mnie, że uwzględnienie materialnego i formalnego rozumienia kryzysu umożliwia bardziej precyzyjne i bardziej pełne określenie samych kryzysów, jak i wartości, które się w nim znajdą. Chodzi o to, że te wartości, które są materialnie określone, możemy chyba omyłkowo identyfikować tylko z wartościami materialnymi związanymi z koncepcjami optymistycznymi i pesymistycznymi. Wydaje się bowiem, że można, idąc tropem tej jakby uwagi, którą poczyniłem na temat jednakże treści czy treściowości imperatywu moralnego Kanta, dokonać takiej oto refleksji. Jeżeli uwzględnimy różne typy wartości i różne typy kryzysów formalne i materialne, to otwiera się widok na jeszcze inne wartości, które są treściowo określone, ale jednocześnie nie są maksymalnie możliwie treściowo określone i występują w obrębie rozumienia formalnego. Jakie bowiem wartości pojawiają się jako podlegające destrukcji bądź jako zagrożone, gdy mówimy o kryzysach w perspektywie formalnej. Mam na myśli takie wartości jak pozytywna wartość ciągłości, kontynuacji i rozwoju. Negatywna wartość braku kontynuacji i braku ciągłości. O tym, że taka negatywna wartość braku ciągłości występuje, przekonał się nawet sam Burckhardt, który no, wykazywał pewną, jakby, czy jego koncepcja wykazywała pewien problem, jeżeli porównamy jego ogólne rozumienie historii zbudowane na kryzysach, to mamy problem w zestawieniu jego poglądu z jego koncepcją zawartą w kulturze odrodzenia we Włoszech, gdzie Burckhardt mówi o kontynuowaniu dorobku starożytnego. Oczywiście ten problem się rozwiązuje u niego w pewien sposób, natomiast no niewątpliwie jest to wyrazem tego, że nawet Burckhardt będzie, mówiąc formalnie o kryzysie, uznawał jednak pozytywną wartość ciągłości i kontynuacji w odróżnieniu od negatywnej wartości braku takiej kontynuacji i postępu. Pozytywna wartość aktywnego planowania i działania, negatywna wartość bierności, pozytywna wartość akceptacji losu, pozytywna wartość zachowania w istnieniu kruchych ontycznie stanów kulturowych, pozytywna wartość tradycji przekazywanej następnym pokoleniom, negatywna wartość braku takiej pokoleniowej kontynuacji. Tutaj być może pewnego komentarza wymaga ta pozytywna wartość akceptacji losu. To oczywiście wątek, w którym chcę nawiązać do poglądów Oswalda Spenglera, który w tym swoim artykule Pesymizm, który napisał pomiędzy publikacją pierwszego i drugiego tomu Zmierzchu Zachodu, mówi rozbrajająco, ja nie jestem pesymistą. Mówi, byłoby tchórzostwem, byłoby niefrasobliwością myśleć, że dzieje człowieka można myśleć w skali uniwersalnej jako dreptanie ku realizacji pewnych wspólnych dla wszystkich ideałów. Myśleć w ten sposób o życiu ludzkim, o życiu kulturowym, to myśleć fałszywie. Prawdziwy optymizm polega na tym, żeby co? Żeby zaakceptować to, że wszystko osiąga swój kres. To mam na myśli, mówiąc o tej pozytywnej wartości akceptacji losu. Proszę Państwa, mam nadzieję, że moje uwagi, starałem się dotrzymać tym razem czasu, który został mi przypisany. Mam nadzieję, że moje uwagi no, były inteligibilne, były zrozumiałe dla Państwa. Używałem pewnych skrótów, oczywiście myślowych, ale być może w dyskusji będzie też czas, żeby no, pewne kwestie, które nazbyt zarysowo czy skrótowo przedstawiłem, jeżeli kogoś zainteresowały, dopowiedzieć. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę.